Jaki jest największy afrodyzjak, który nam zapewni zdrowe relacje długofalowe, które będą wnosić w nasze życie wartość? Proszę Państwa, odrębność jest afrodyzjakiem. To, co zabija nam namiętność, to zlanie, robienie wszystkiego razem, niewyrażanie swojego ja w obawie, że będąc osobą z przed związku, ja go utracę. Imponować nam długofalowo może ktoś, kto jest osobą odrębną, interesującą, ma własne zdanie, ma własne pasje, a relacja jest czymś, co jest dodatkiem, jest osobą interzależną, z zachowaniem porządnego rdzenia. A ktoś to mówi, nie mogę bez ciebie żyć, czy zrobię sobie coś, jeśli mnie zostawisz, jest dowodem na co? Na brak dojrzałości emocjonalnej, jak i poczucia wartości poza relacją. I takie pseudozwiązki trwają latami, nie z powodu troski, miłości wzajemnej, ale z poczucia e, winy oraz lęku, bo bez drugiej osoby nie jest się w stanie funkcjonować i partner staje się kołem ratunkowym lub też emocjonalnym tlenem, bez którego nie sposób żyć i samodzielnie egzystować. I tacy ludzie mówią swoim połówkom: jesteś dla mnie wszystkim, jesteś całym moim światem i nie ma lepszego przepisu na to, żeby kogoś od siebie odepchnąć i stłamsić. Taka zależność rodzi niechęć oraz opór i to po obu stronach. Osoba zależna usidla swojego zbawcę, bo nie jest w stanie się bez niego obyć, podczas gdy niezależny partner czuje się ciężko osaczony i złapany w ślepą uliczkę, z której nie ma odwrotu ani wyjścia. I takie związki nazywane są symbiotycznymi, gdzie jedna osoba oczekuje od drugiej zaspokajania swoich wszystkich neurotycznych pragnień. Taka relacja opiera się na wykorzystywaniu bardziej niż na jakimkolwiek wsparciu oraz jakimkolwiek uczuciu wyższym. Dojrzała miłość nie zmienia drugiej osoby w emocjonalny tlen, robi to niepewność oraz lęki. Taki związek wywróci się w fazie tak zwanej walki o władzę, bo tam nie ma tych następnych etapów i nie przejdzie do intymności i do spełnienia dla obojga, bo to by oznaczało oferowanie siebie jako osoby spełnionej poza związkiem. Więc czy jesteście Państwo faktycznie gotowi na miłość, czy rozumiecie jej istotę i nie jest się w stanie samemu odnaleźć swoich martwych punktów oddzielających od życia w dobrostanie, jak i również w spełnieniu. I ten perfekcjonizm narzucony społecznie oraz mury w granicach powodują obawę i niechęć, aby otrzymać wsparcie, bo ktoś taki nie uznaje lub nie jest świadom swoich prawdziwych potrzeb i zna tylko zachcianki lub też uważa, że ma rację i niczego nie potrzebuje, bo jest <clears throat> dobrze jak jest, a prośba o wsparcie oznaczałoby śmierć i wyjście współuzależnienia i wyzdrowienie, czyli stanie się niekompatybilnym z patologią, jak i kuloodpornym wobec nadużyć. I unikanie konfrontacji z profesjonalistą jest tymczasową strategią dającą iluzję negatywnej kontroli, ale na dłuższą metę prowadzi na oddział ostrych psychoz. I albo się uzdrowi swoje przekonania, swoje martwe punkty, swoje traumy, swój pozabezpieczny styl przywiązania, które czynią Państwa nieżywymi za życia, albo się będzie odwlekać i tworzyć kolejne wymówki. Nie ma jednej uniwersalnej recepty, co w Państwa przypadku zadziała. Od tego jest oszacowanie Waszych e, potrzeb i to, czego Wy chcecie osiągnąć, i to odbywa się jedynie podczas rozmów w cztery oczy, ale nie na mediach społecznościowych. Proszę Państwa, ja nie jestem od tego, żeby Wam udzielać porad w komentarzach. Jest to nieprofesjonalne. Jeżeli macie pytania, serdecznie zapraszam do sesji wsparcia. Link jest jak zwykle pod każdą jedną transmisją. Do zobaczenia po drugiej stronie odwagi oraz interzależności ze zbudowanym porządnie rdzeniem, poczuciem tożsamości, które płynie z wewnątrz sterowanego poczucia własnej wartości. Do zobaczenia.